Do pracy,
Mechany, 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 mechany.
Tu są pudło tak by the way.
O kurwa, piwo, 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 piwo.
<laughs> Jak się odpalił momentalnie!
Ja się opierdalać.
Dobrze. Pod te się kuca!
Nie.
Ja!
1 złoty.
O kamę grał.
Weź mnie połóż u siebie tam na dekoder. Tam do tyłu na dekoder.
Ej, dobry pomysł, czekaj.
Siedzę mu na dekoderze. <laughs> A dobra, już wiem, o co chodzi, nie.
Szczerbaty, a masz tłok do Yamaty Blaster?
Tłok do Yamahy. Mamy tłoki do Yamahy, tylko nie wiem do jakiego modelu. Ale też dla pań, które lubią poćwiczyć. Mamy hula hopy, mamy... <laughs>
<laughs> Ja bym ja kupił hula hop, to by na mnie pasowało, co nie?
Ale my mamy takie fajne z kulką hula hop, co tak kręcisz.
Jak ja noszę kitkę po domu, to to ma takie... Przemek, ściągnij to. O co ci chodzi?
Przemek?
Ściągnij kitkę. Dlaczego? Wyglądasz jak debil. Wiem. Ściągnij to, to dobra. <laughs> Jak zawsze. Dawaj na blond się walnie, a na ciemno.
Ty już masz streama do 20.
Ej, nie, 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 właśnie na blond nie, bo będę miał... Nie wiem czy wiem, ale tu mam bardzo rzadkie włosy. Nie widać tego na kamerce, a jakbyś zobaczyła mi IRL, to by to źle wyglądało.
A po drugie, Niolse, ty nie farbujesz zajebistych włosów na ciemno, bo ci łeb.
Robię baska.
Robię bus.
<laughs>
Dobra.
No to grubo leci.
W tym momencie...
Kontrolę rodzicielską, ja ci nie pozwalam.
Rada zadecydowała.
Dobra, to poczekaj.
Nie.
No to poczekaj, zrobimy tak.
Na glac. Nie, nie, nie. O, dobra, disconnect. Pik. 3, 2, o. Nie rób tego.
Ale czemu patrz?
Nie.
Ale Niolse nie może być sama.
Na pisiorze sobie zgulanie.
Dobra.
Wspierasz osoby na raka, ty wspierasz debili rady. Donate mi się nie wysłał.
Przemek. A możesz po prostu na mnie puścić, o. Ja mogę zjadać ty.
Czemu się klient odpalił, the fuck?
Znaczy,
Ale zanim pójdę.
Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć, że miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty,
Miłość
Niolse, jak coś nie będę widział, co piszesz.
Aha, bo,
skacze, a drugie po nim skacze.
Miłość to żaden film. Chórek. No, co?
Jerasty, weź zagraj kimś, kim nie umiesz grać, takim wiesz.
A chcesz plot twist? Nie ma takiej postaci.
Bomba!
Bomba!
Bomba! No nie.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dawaj.
Rzut!
Cześć, złapię! Naj. O, to złapałem. To się robiło tak, dobra.
O.
Sorry.
Ja. 3, 2, 1.
Kurde!
Hehe.
Ale jak wszyscy się zatrzymali.
Zobacz, się nic nie dzieje.
Nieraz mamy mały problem.
No.
A ja mogę być jedynie odpowiedni, jeśli będziecie potrzebowali.
8 kartonów nam utknęło na górze. 8 kartonów nam utknęło na górze.
One są pełne?
Tak.
One są pełne.
Tak.
Słoniem.
Ścianą.
Chodź tu zobacz słonia.
Jaki słoń?
Przyjaźń.
Ten co do góry nogami?
No tu jest słoń.
Przyjaźń.
Pa.
Ten co do góry nogami?
Już teraz. Panowie, wszyscy zbiórka pod ścianą. Zapraszam do sklepu i zbiórka pod ścianą.
<laughs> Będzie nas
Nie pod...
Ten.
strzelać. Będzie nas strzelać.
Co ty mówisz?
Tutaj do sklepu. Do środka przy ścianie, przy toalecie zapraszam wszystkich.
Przepraszam, ja jestem Niemcem.
Co ty mówisz?
Ja jestem menadżerem tutaj. Więc panowie.
Będę pilnować kibla.
Przemek, idę z tobą, Przemek.
<laughs> Nie, ty jesteś menadżerem.
Venom do pracy.
Przypalił mu.
225
O Boże, mój nos. Abym przywalił biurko przed chwilą.
225 zł.
Ła. Mój nosek. Grubszy, okej?
Co prawdziwy mężczyzna pakuje do plecaka? Flaszkę.
Flaszkę. <laughs>
Dodali nam kolejną matematykę. Co? Co? Co?
Radek. Dawaj. Dobra. No, Radek, trzymaj mnie, bo... A! Spadłem.
Chodź, wysunę ci do góry.
Dobra, dzięki. <laughs> O, mój plec. O! O! <laughs> Ła! Było to słychać?
No.
Mój kark. Kurwa.
Czekaj, czyli jeżeli bym ci wysłał 40 zł, to masz dodatkowe 1,5 godziny.
Auć. Tak. Nie?
Przemek, trzymam ci się za kabelki.
<laughs> Spoko. Podtrzymuję streama, mówisz?
<laughs> Żeby internetu nie wyrzuciło.
<laughs> Palec?
O, ja mam z lepszą prędkością ciebie. O, tutaj mam z pełną prędkością ciebie na Discordzie, zapomniałem. Podmuchać ci, Przemek?
Nie trzeba.